Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Dla wielu osób komfort w samochodzie jest najważniejszą rzeczą, ale czasami chcesz osiągnąć sportową i wygodną jazdę. W tym celu inżynierowie stworzyli aktywne zawieszenie. Opowiedzmy o zasadzie działania i urządzeniu systemu. Komfort w samochodzie dla wielu osób jest najważniejszą rzeczą, ale czasami chcesz wcielić się w sportowy i wygodny rodzaj jazdy. W tym celu inżynierowie stworzyli aktywne zawieszenie. Opowiedzmy o zasadzie działania i urządzeniu systemu. Podczas lądowania i krótkiej przejażdżki samochodem każda osoba przede wszystkim myśli o komforcie, niezależnie od tego, czy zawieszenie jest twarde czy miękkie. Niektórzy wolą miękkie zawieszenie, inni lubią wersję sportową, ale dzięki aktywnemu zawieszeniu samochodu możliwe jest połączenie kilku różnych zawieszeń w jednym. W efekcie, w zależności od stylu jazdy i wybranej konfiguracji, samochód może zamienić się w auto sportowe lub eleganckiego, miękkiego sedana. Każdy producent ma w swoim arsenale taki mechanizm, dopracowuje go na swój sposób i zazwyczaj montuje w samochodach klasy premium. Do czego służy aktywne zawieszenie? Układ jezdny samochodu jest dość ważnym i głównym elementem całego projektu, ale w każdej marce jest on ułożony na swój własny sposób. Jeśli mówimy bardziej szczegółowo, to dzięki sztywnemu zawieszeniu uzyskuje się minimalne przechyły samochodu, w wyniku czego uzyskujemy dobrą stabilność i sterowność na drodze. Odwrotnie sztywne, miękkie aktywne zawieszenie sprawi, że samochód będzie działał płynnie. Minusem będzie niebezpieczeństwo nagłych manewrów, zmniejszających sterowność i stabilność samochodu. Z tego powodu wielu producentów zaczęło opracowywać aktywne zawieszenia do swoich pojazdów o różnych konstrukcjach i przeznaczeniu. Przedrostek aktywny oznacza, że parametry zawieszenia mogą być zmieniane podczas jego działania. Często parametry te mogą być zmieniane automatycznie. Najczęściej takie aktywne zawieszenie wykorzystuje amortyzatory z możliwością regulacji stopnia tłumienia. Częściej takie zawieszenie nazywane jest adaptacyjnym lub półaktywnym, ponieważ nie wykorzystuje dodatkowych siłowników. Aby zrozumieć, jaka jest różnica między konwencjonalnym zawieszeniem a zawieszeniem aktywnym, prawdopodobnie lepiej jest jeździć lub przynajmniej patrzeć z boku. Na nierównej drodze takie zawieszenie jest dość zauważalne i inne w działaniu. Nawet niedoświadczony kierowca od razu poczuje różnicę podczas jazdy samochodem. Elementy aktywnego zawieszenia. Jak każdy inny mechanizm, Adaptacyjne zawieszenie składa się z kilku elementów. Podstawą całego zawieszenia są amortyzatory, które w tym przypadku mogą regulować sztywność zawieszenia. Następny na liście jest element elastyczny, który również odpowiada za sztywność i wysokość nadwozia. Jeśli chodzi o sztywność, nie można obejść się bez stabilizatora poprzecznego. Ostatnie na liście można uznać za dźwignię, mogą one mieć różną długość i odpowiadają za zbieżność kół. W zależności od producenta samochodu lista ta może się różnić. Cała istota szczegółów polega na optymalnym dostosowaniu zawieszenia do życzeń kierowcy, aby stworzyć maksymalny komfort podczas podróży. Wszystkie aktywne zawieszenia wykorzystują wpływ kilku elementów. Niektórzy producenci instalują sparowane elementy, aby zmaksymalizować efekt. Aktywne systemy zawieszenia w różnych pojazdach. Przy obecnym postępie w technologii pojazdów, prawie każdy producent posiada aktywny system zawieszenia. Każda marka samochodów ma inną nazwę dla aktywnego zawieszenia, Continuous Damping Control, C D S, Opel, ale to nadal nie jest cała lista. Wystarczy, że wraz z postępem samochodów, producenci zmieniają nazwy i udoskonalają istniejące systemy. Taką osobną grupę można stworzyć z systemów Dynamic Drive od B M W. Warto zrozumieć, że w zależności od nazwy i przeznaczenia, zasada działania tego samego producenta może się różnić. W tym celu przyjrzyjmy się bliżej kilku aktywnym zawieszeniom różnych producentów. Jak widać, ten sam typ aktywnego zawieszenia może być stosowany przez różnych producentów. Jednocześnie część mechaniczna może być zorganizowana w podobny sposób. Jak działa aktywne zawieszenie? Podczas regulacji aktywnego zawieszenia, możliwości amortyzatora mogą być regulowane w dwóch kierunkach, w zależności od rodzaju samego mechanizmu. Pierwszym z nich jest zastosowanie zaworów elektromagnetycznych w kolumnie amortyzatora. Drugą opcją jest zastosowanie specjalnego płynu magnetyczno-reologicznego do napełniania amortyzatora. Dzięki elektronice możliwe jest dostosowanie poziomu tłumienia dla każdego amortyzatora osobno. W ten sposób można uzyskać różne stopnie sztywności aktywnego zawieszenia pojazdu. Jeśli poziom tłumienia jest wysoki, zawieszenie będzie sztywne. Jeśli poziom tłumienia jest niski, zawieszenie będzie miękkie. Jak wspomniano wcześniej, istnieje mnóstwo różnych aktywnych zawieszeń od każdego producenta. Jednak zawieszenie adaptacyjne z regulowanymi elementami elastycznymi jest bardziej wszechstronne. Pozwala na utrzymanie określonej wysokości nadwozia, a jednocześnie osobno reguluje sztywność zawieszenia. Jeśli weźmiemy pod uwagę konstrukcję takiego zawieszenia, jest ona dość złożona. Oddzielne siłowniki służą do regulacji elementów elastycznych. W takim aktywnym zawieszeniu inżynierowie postanowili wykorzystać klasyczne sprężyny jako element elastyczny.
W połączeniu z elementami hydropneumatycznymi i pneumatycznymi. Aktywne zawieszenie A B C Mercedes-Benz wykorzystuje siłownik hydrauliczny do regulacji sztywności sprężyny. Zapewnia on wtrysk oleju pod wysokim ciśnieniem do kolumny amortyzatora, a płyn hydrauliczny z siłownika hydraulicznego działa z kolei na sprężynę współosiowo zamontowaną z amortyzatorem. Z kolei siłowniki hydrauliczne amortyzatorów są sterowane elektronicznie przez trzynaście różnych czujników. Obejmują one położenie nadwozia samochodu, przyspieszenie poprzeczne, pionowe i wzdłużne samochodu, a także czujnik ciśnienia. W wyniku pracy aktywnego zawieszenia system wyklucza różne przechyły nadwozia w różnych warunkach, skręt, hamowanie lub przyspieszanie. Jednocześnie należy zauważyć, że po osiągnięciu prędkości sześćdziesiąt kilometrów na godzinę i wyższej system obniża prześwit samochodu o jedenaście milimetrów, a dla oporu aerodynamicznego nie są to małe wskaźniki. Jak wspomniano powyżej, istnieją elementy hydropneumatyczne i pneumatyczne według typu. Elementy hydropneumatyczne są z reguły stosowane w aktywnym zawieszeniu hydropneumatycznym. Ten wariant zawieszenia pozwala na zmianę sztywności i wysokości nadwozia w zależności od życzeń kierowcy i warunków jazdy. Podstawą tego aktywnego zawieszenia jest wysokociśnieniowy siłownik hydrauliczny. Całością sterują zawory elektromagnetyczne. Nowoczesny taki system trzeciej generacji można zobaczyć w samochodach marki Citroën, pod nazwą Hydractive. Mówiąc najprościej, działanie takiego zawieszenia uzyskuje się poprzez pompowanie płynu hydraulicznego, najczęściej oleju, do określonych mechanizmów. Jeśli aktywne zawieszenie opiera się na pneumatycznych, sprężystych elementach, określa się je mianem zawieszenia pneumatycznego. Takie elementy zapewniają regulację prześwitu nadwozia względem nawierzchni drogi. Dzięki napędowi pneumatycznemu, silnik elektryczny z kompresorem, w elementach pneumatycznych wytwarzane jest ciśnienie. W celu regulacji sztywności zawieszenia inżynierowie zdecydowali się na zastosowanie amortyzatorów z możliwością regulacji stopnia tłumienia. Najczęściej takie zawieszenie można znaleźć w samochodach Mercedes-Benz z systemem Airmatic Dual Control i Adaptive Damping System. Innymi słowy, ciśnienie w zawieszeniu jest regulowane przez powietrze, które jest pompowane do pewnych mechanizmów. Jeśli w tych mechanizmach jest dziura, efekt zawieszenia nie będzie. Samochód będzie po prostu siedział spodem na ziemi. W porównaniu z zawieszeniem hydropneumatycznym, zwykłe zawieszenie pneumatyczne zatrzyma ruch samochodu niemal natychmiast w przypadku uszkodzenia. Ale jak już wspomnieliśmy, możemy również wyróżnić trzecią grupę aktywnego zawieszenia. W niej zmieniana jest sztywność stabilizatora poprzecznego. Podczas jazdy na wprost stabilizator poprzeczny jest po prostu wyłączany, dzięki czemu zwiększa się skok zawieszenia. Wyboje na drodze są lepiej tłumione, co przekłada się na płynniejszą jazdę i wysoki komfort dla kierowcy i pasażerów. Jeśli samochód gwałtownie zmienia kierunek jazdy lub wchodzi w zakręt, sztywność stabilizatora zwiększa się w stosunku do działających na niego sił. Zapobiega to przechyłom nadwozia. Są to te same aktywne zawieszenia K D S S, Toyota i D D od B M W. Prawdopodobnie najbardziej interesujące na dzień dzisiejszy można uznać zawieszenie Hyundai, zwane A C S, Active Geometry Control Suspension. System Active Geometry Control Suspension pozwala na zmianę długości dźwigni, w wyniku czego zmienia się zbieżność tylnych kół. Do zmiany długości ramion służy elektroniczny siłownik. Podczas wchodzenia w zakręt i przyspieszania w linii prostej elektronika sprawia, że niewspółosiowość kół jest minimalna. Podczas wchodzenia w zakręt z dużą prędkością lub częstej zmiany pasa ruchu, zbieżność tylnego koła jest zwiększana. W rezultacie pojazd jest bardziej stabilny i lepiej się prowadzi. Koszt naprawy zawieszenia. Cena naprawy zawieszenia zależy przede wszystkim od marki samochodu. W szczególności, im nowszy samochód, tym droższa jego naprawa. Niektórzy kierowcy uciekają się nie do naprawy, ale do częściowego przywrócenia uszkodzonych części. Często zawodzą aktywne części zawieszenia pneumatycznego, ponieważ nikt nie anulował obciążeń podczas manewrów i przeciążeń ruchu samochodu, chyba że jeździsz tak ostrożnie, jak to możliwe i na bliskich odległościach. Cena początkowa naprawy zaczyna się od dwieście dolarów, a następnie należy przyjrzeć się częściom, które uległy awarii. Amortyzatory pneumatyczne kosztują około sto pięćdziesiąt dolarów, a amortyzator pneumatyczny w Mercedes-Benz M L Class z dwa tysiące piątego do dwa tysiące jedenastego około tysiąc sto dolarów. Wideo zasada działania aktywnego zawieszenia.